Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Brodatych właśnie na wersji 1.8, serwerek właśnie Minecraft. Dokładnie tak, gramy, lecimy dalej tutaj z naszą przygodą. Ja tutaj zrobię się widzialny, odpalę sobie jeszcze dźwięki, które... Czekaj, są niby odpalone, czemu nic nie słyszę? Halo. O, słyszę, słuchawki mi się ściszyły, dobra. Okej, wszystko wiadomo, wszystko wiadomo, <laughs> wszystko jest git elegancko, dokładnie tak. Pierwszą sprawę, jaką chciałbym poruszyć tutaj na tym nagraniu, to jest to, że odcinek niestety nie wleciał na godzinę 14, gdyż mój podstawowy program do nagrywania, Minecrafta oczywiście, odwalił mi straszną głupotę i w momencie, kiedy obraz zaczyna być przechwytywany, to mi FPS-y spadają do 10, a jak tutaj widzicie, FPS-ów aktualnie mam 50 w tym miejscu. Także musiałem niestety zmienić program, będę musiał to renderować. Niestety ten program, którym teraz nagrywam, renderuje 3 razy dłużej wszystko, co nagrywam, bo tak obraz jest po prostu jakoś dziwnie nagrywany. Także dzisiaj odcinek jest później, no ale no wiecie, ważne, że jest, ważne, że jest, bo tak to by odcinków w ogóle nie było, jakby mi tutaj nic nie szło. Tak, ostatnio robiliśmy tutaj farmę. Jak widać, ja tutaj sobie posadziłem właśnie marchewki i zboże, pszenicę i mi tutaj, kurde, prawie wszystko urosło, oprócz tego rządku. Dziwne. Dobra, więc tak, mówiłem, że dokończę tutaj w odcinku właśnie tą farmę, żeby ona hasała, ale tak się zacząłem bawić po odcinku, coś tam chciałem ponagrywać i niestety opcja, którą na początku przewidziałem z pistonem, że po prostu nie będę robił slajmowych pistonów, wiecie o jakie chodzi, tylko normalnie sobie kminiłem i nie wyszło, i nie wyszło. Po prostu masakra, nie dało się tej wody ogarnąć, tak, bo albo by mi tutaj wylewało, albo by się tutaj wchodzić nie dało. No i musiałem tutaj wszystko poprzerabiać, god damn it. I wyszło tak, jak teraz tutaj to wygląda, czyli musiałem tak wodę o tutaj zrobić, że ją tak widać. Inaczej się nie dało tego ogarnąć w tym miejscu, żeby wiecie, żeby były drzwi i tak dalej. I dźwignia, żeby to odpalić, jest tutaj, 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 tak. Koniu, halo, halo, ej, koniu. Tak wiem, że to taka przybłęda, ale odejdź. Także doszły też tutaj tabliczki, farma, owieczki, bla, bla, bla. I tutaj jest zapalnik atomówka 3000 Pro Vertez Original. Dokładnie tak. Odpalmy teraz Pro atomówkę. Ciach. I jak widzicie, tutaj właśnie tłoczki nam zabrały stone'a i ten stone nam tutaj właśnie odpalił wodę i nam się tutaj wszystko zbiera. Tak, wiem, że tam nie urosło, ale chciałem wam pokazać na początku odcinka, jak to działa i w tym momencie już możemy to po prostu Odwajchać tutaj widzicie, widać troszeczkę tłoczki, poszły w górę, wodę zablokowały, a tam sobie wodę tak na spokojnie spływa. I jak to zwykle bywa, jak za szybko się wodę wyłączy, to coś zostanie po prostu gdzieś na środku. Ale tutaj są takie hoperki, one się łączą z tą skrzyneczką tutaj, ten tak się od boku łączy, wiecie, najpierw tu wleci, później tu wleci, bo tak no nie było prosto, nie dało się tutaj innej skrzynki postawić, także coś takiego wymyśliłem tutaj. I tutaj nasionkę zbieramy. O, tutaj się jeszcze te marchewki sypią, bo jak widzieliście, tutaj więcej miałem do zebrania. No w sumie zobaczcie, zebrałem tyle, tyle. Tutaj to się nie dziwię, że po prostu w skrzyni było malutko i tutaj też tyle. Czyli akurat to, co widzicie teraz w ekwipunku. Co ja tutaj mam? A ktoś mi ładnie spamuje. Ktoś mi ładnie spamuje. Czekajcie, bo tutaj ostatnio po prostu niektórzy przesadzają z tym spamem. <laughs> Byleby się zobaczyć. Także tak. Ile mamy staków marchewek z jednego zbioru, bo to ważne. 4 staki marchewek i 11, tak? Już nic więcej nie spłynie mi tutaj, nic. Czyli tyle. A tutaj z chlebków, znaczy z chlebków, <laughs> z pszenicy mi się zebrało tyle. I dodajmy, że po prostu ostatni rządek był jeszcze niedokończony, także mogłoby być no tego więcej. Dokładnie tak. Dobra, to co? No to teraz skoro tutaj wszystko mamy, to ja sobie tutaj z powrotem to posadzę, niech sobie to rośnie. Akurat jak ktoś będzie się gdzieś kręcił w okolicy, to tutaj będzie mi ładnie rosło. Jak ktoś się będzie kręcił bardziej po okolicy, to będzie mi tam na końcu rosło. O. <laughs> Że tak to powiem. Dobra. Ciach. Sadzimy, sadzimy, sadzimy i mamy automatyczną farmę w pełni działającą, dającą nam tutaj bardzo dużo jedzenia. Niby taka malutka, ale naprawdę, jeśli wszystko się zbierze, to można mieć naprawdę dużo chlebków z tego, bo tutaj no sporo i sporo marchewek, także nalejcie. Jakbym chciał same chlebki mieć tutaj, to po prostu sadzę tylko wszędzie nasionka, później to zbieram, kraftuję i elegancko. Dobra, także tutaj nam, patrzcie, tyle zostaje z tego zbioru. Teraz zobaczmy, ile mi to z marchewek zejdzie. Dobra, czyli ile mieliśmy staków? 4 staki z haczykiem. No to zaczynamy. Oho! To pułapka! <laughs> To pułapka była. Sadzimy. Ciach. Zobaczmy, ile się tego tutaj zbierze. Przy okazji sobie tak poprzetapiałem stone'a i tutaj dałem tak, żeby było ładniej. Wiecie. Żeby później się w to nie bawić. I tak już tutaj się bawiłem z tymi stłokami. To stwierdziłem, a to sobie zrobię. Już skończę temat farmy po prostu. <laughs> Dobra, pierwszy stack poszedł, teraz kolejny. Ciach.
Dawaj, stary. O, i proszę. I zostały nam 2,5 staka, czyli dużo zostaje, dużo zostaje. O, teraz tu rośnie szybciej. <laughs> Śmiesznie. Dobra, także taką mam tutaj fajną farmę. Odpalę się stąd. No niestety, <laughs> tak już być tutaj musiało, bo to ten teren nie był przystosowany pod tą farmę. O, właśnie tak. Także nasionka tutaj chowamy. To już sobie w sumie możemy chlebki pokraftować, bo zobaczcie, ile tego tutaj mamy. To sobie zostawię, jakby jakieś zwierzaczki coś potrzebowały. Lecimy w crafting i lecimy z koksem. Pyk. Już mamy, proszę bardzo, ładnego staka chlebków, drugi stak i trzeci stak. Patrzcie, jak ładnie. No. Teraz to jedzenia to ja mam, kurde, dużo. Dobra, marchewki. Kurde, tu mi się miejsce kończy, będę musiał... W sumie wiecie co? Dobra. Robię tutaj plan B. Dawać mi tutaj wszystkie marchewki. Ja to robię oddzielną skrzynię na marchewki, bo się dzieje źle. <laughs> A, to się jeszcze ukryłeś, ukryłeś zła marchewko. <laughs> Ukryłeś. Dobra, no także tutaj będą marcheweczki, proszę bardzo. Chowamy, patrzcie, kurde. Proszę bardzo. Ej, halo. Tak, o. <laughs> Dobra, także tyle marchewek tutaj mamy. Teraz ja mogę na przykład zrobić tutaj na same chlebki, bo tego też naprawdę będzie sporo. Także kurde, porobiło nam się tutaj sporo skrzynek z jedzonkiem. A tutaj na przykład do sadzonek, że tak powiem, mogę dorzucić grzybki. O. Bo w sumie... O nie, to już nie ma miejsca. Bo w sumie tutaj jest takie gotowe jedzenie. No i kurde, ktoś mi też dużo melonów powrzucał do prezentów, to też w sumie do melonów mogę zrobić kolejną skrzyneczkę. Czemu by nie? Pach, pach, dajmy tutaj złote jabłko. Tutaj dajmy to, mięsko takie możemy dać tutaj. Proszę bardzo, o, tu są jeszcze stejki. Mogę tutaj w sumie, aha, to są inne, a, bo to były podpisane. To dlatego. Te też były? Nie, te nie były. A te? Tak, te z sobą też się nie połączą. Także dobra. Jajka, okej, czyli tu są książki, to jest na butelki. No to dajmy melony tutaj. Ciach, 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 ciach. Kurde. To mi się tutaj nieźle pozapełniało, widzicie? Trochę tych skrzynek tutaj mamy. Elegancko, elegancko wam powiem. Dobra, bo ja nie mam żadnej zbrojki na sobie. Dlaczego? Tu ktoś mi podarował takie ładne itemy, to ja sobie je wezmę.
I wróćmy do domku, albo wiem, chodźmy. Koń, ty wiecznie jesteś tam, gdzie... Kurde, ja ci zaraz, koniu, zrobię jakąś zagrodę. <laughs> Hell no, no nie, bo ja sobie, kurde, przed odcinkiem chodziłem z buta. To nie, to nie, to nie, to nie. To idziemy do domku. Na piechotę, co tu leży? Aha, okej. <laughs> Po prostu jajko. Gdzie moje itemy? Gdzieś odstawiłem itemy te podcinkowe. Zazwyczaj odkładam tutaj. A nie, są tutaj. Aha, na dole. Tak mi się to myli wiecznie, bo to jest, wiecie, przeźroczyste wszystko. To mi się po prostu myli. Czy tu było Infinity? Tak, dobra, to ta strzała jest. Czyli brakuje mi... Czekaj, to jest Fire Prot tylko, a tu jest Thorns. Aha. Okej, czyli hełm i budki, tak? Okej, czy był tu mieczek? Nie, mieczek mam przy sobie. Dobra. W sumie tego konia mógłbym tutaj przyprowadzić, ale to są drzwiczki, to tak nie bardzo. No, ale okej. Okej, dobra. Wróćmy tutaj wózeczkiem, żeby wózeczkiem jeździć i pojadę sobie do pokoju z prezentami, gdyś tam może ktoś jakieś fajne budki zostawił. I hełmik. Chętnie przyjmę. Pyk. Dobra. Inne prezenty. Dobra, jedziemy. Woo! Let's go! <laughs> Let's go w drogę. Dokładnie tak. Zobaczmy, czy możemy się lepiej ubrać. Z prezentowych rzeczy. <laughs> Już bardzo na miejscu. Kurde, wygodna ta kolejka, bardzo wygodna. Dobra. Hełm i budki. Dobra, mamy Jordany. <laughs> Jordany od Pexola KXD. Tak, dzięki. Dzięki za Jordanki. O, mieczyk mocy. Mam lepszy. Ale jakby coś, to wiem, że coś tutaj jest. Dobra, czekajcie. Prot 1. Zobaczymy, czy znajdziemy lepsze buciki. Okej. Lepsze buciki i hełmik. Tutaj zwykły mieczyk, dobra. Kurczę, uszkodzony hełm dostałem, ale to i tak taki mam przy sobie teraz. Dobra. Jakiś kilofik. To na później. Zasadź sobie dynię. No widzicie, nawet dynię dostałem. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj nic. O kurczę, o jest hełm jakiś. U ty panie. JJKKQQZZAA mi podarował diamentowy hełmik z Unbreaking 3, Blast Pro 4, Respiracja 3 i Aqua 1. Wow. Dobra. Dobra, szkoda, że prota żadnego tutaj nie ma. Tak w sumie on by był... Znaczy tego zwykłego oczywiście prota, bo byłby taki dobry do wszystkiego. Ale kurde, dostaję za darmo, to nie narzekaj. To idzie do mojej lawy. I zobaczmy może jeszcze, co tutaj nowego.
Koksa dostałem. To miło. Trupek. O, czyżby za włosy Merlina prezent dostałem? Kurde. Ostro, dziękuję, dziękuję. Slime ball. O, właśnie były mi potrzebne ostatnio, ale zobaczyłem, że w skrzyni miałem prawie staka, nie? <laughs> To stąd te pistony zrobiłem. Okej, tu efficiency i silk touch. Spoko, przyda się na pewno. Kurczę, no to zbytnio tych hełmików i budków nie było, czyli nie miałem co przebierać. Okej, jesteśmy ubrani nadiaksowo. Nadiaksowo. Kurde, wiecie co, w sumie nie popatrzyłem, czy były jakieś książki do tego. Do jakiegoś enchantu na protection czy coś. A to sobie zobaczę, czekajcie, buty. Mają proty i na hełmik w sumie tylko potrzebowałem, tak? Co to mam tutaj? A nie, nigdzie tak właściwie nie mam protów oprócz tych butów. Jo. To niedobrze. Sharpness i kurde. No nic, dobra. Jeszcze raz wracamy, jeszcze raz wracamy. Idę zobaczyć, czy są jakieś książki do enchantu. Bo ja tu chciałem coś grubszego zacząć robić. A to mój secik, no niestety, no nie jest taki dobry, jaki być powinien, no. <laughs> Ale okej. Ale okej. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Książeczki patrzymy, czy są jakieś książeczki do enchantu. Tyk, tyk, tyk. Słownik. What? <laughs> What? <laughs> Ja tu się cieszę, że książeczka, to kurde nie. A to kurde nie. Dobra, to jakaś inna książka. Skill mod. To są takie otwierane książki? Tak. Aha, dobra. Co to jest? Zrobisz live? No, jeśli mi program zacznie normalnie działać do live'ów, to jak najbardziej. Farmer gołąb. Co? Znalazłem twojego farmera. <laughs> Znowu mi ukradli farmera. God damn it. <laughs> Czyli co? Nie ma żadnego enchantu tutaj ciekawego. God damn it. Niedobrze, niedobrze. No ale okej. Okej, to nieważne. To nieważne. W sumie znowu sobie przypomniałem o jakimś itemku, który by mi się właśnie przydał. Ale już stąd odjechałem. Ups. <laughs> Dobra. Chodźmy stąd. Konie jak zwykle. Przy nas jak najbardziej. Ja chciałbym tutaj, tutaj, tutaj. A wezmę sobie koksa tak jakby coś. Sprawdzić, jakie ja mam tutaj różne bloczki. No, coś przydlażyło. Pęk, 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 pęk. Dobra. No tak, okej. To ja chcę na spawn.
Elo spawn. Ale tu ładnie nocą na shaderkach. Kurka wodna. No. Ładne, ładne, ładne. Idę na info. Bo chcę legalnie gdzieś wejść, a nie chcę, tak wiecie, stylem admina, no nie? Bo idę, ktoś sobie czyta, spoko, administracja. Co tam administracji macie? Halo? Pep, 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 pep. Okej. Questy, aha, nie ma. Dobra. Idę na nether. Warp nether. Władca netheru. O ty dziadu, ja cię tu wcześniej nie widziałem. Zupdate'owali netherek. Cześć. Halo. Człeniu. Czekajcie. Człeniu, chcesz mi coś powiedzieć? Że w sumie tak tego nie widzę, dobra. Idziemy. Ej, spoko, że nether tak zrobili teraz. Bo mówię, jak ostatnio tutaj byłem, to to była mega wielka sieka. Był mega rozpierdziel. Napisałem wtedy Purposowi, żeby... Ej, halo, zresetuj nether, bo nigdzie nie ma glowstone'a, halo. <laughs> What? Aha, tutaj ktoś taki mostek zrobił. Nie, pierdziel. Co się tu wyprawia? Hoppa! Takie pro parkury. Dobra. Ale tak jak tutaj patrzę. Aha. Aha, no dobra. Pierwszy raz tu jestem, a wy się chcecie tłuc, tak? Dobra, okej. Jak najbardziej, spoko, spoko. Ja tu kurde mogę się klepać. Ja to się mogę klepać, ja mam fajną zbrojkę. <laughs> Nie podskoczycie mi, myślę. <laughs> Ciach, ciach. To sobie wezmę. Czy ja słyszałem gasta? Nie, ale, znaczy tak, słyszałem gasta, ale go nie widać. O! Aha, fajnie masz. Halo, może wypłynie z tej lawy? Może bym chciał od ciebie coś zabrać. Kumplu. Widzę cię pod tą lawą. Dobra, spadaj. Fakaj się. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Podziemne gasty atakują! A wy nie? O wy kurde. Ja tu wam zaufałem, a wy tutaj takie ninja banana. Pajak wyrwiesz na klepę. Pach! Elo. Wyrwiesz na klepę, co ja powiedziałem? <laughs> Ja nie mogę. Dobra. A ty dziado, taki kozak? Taki kozak, kurde, ja tu wyjdę bogaty w złoto. O, okej. Jeszcze raz padłeś, tak?
To jest prawdziwa lawa, czy kurde jakaś fejkowa? Tak się zastanawiam, ten gaz sobie normalnie będzie pływał. Też on się tutaj unosi, ale się nie podpala, czekajcie. Zrobiłbym takie... Taki kozak jesteś. Taki kozak jesteś. Nie no, słyszałem, że się utopił w lawie, także dobra. Także ja tutaj nie chcę wchodzić. Kurde, wybrałem się do netheru, a tu mnie wszystko bije. O, tam jest glowstone, super. Czym do ludzi? Właśnie, o! Kurde. <laughs> Kiedyś się was bałem, to teraz, kurde, was tutaj wyjaśniam ostro. O, mieczek zostawiłeś. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Tak, poszedłem do netheru i sobie ze sobą nie zabrałem nic do podstawiania bloków. A na szczęście. Na szczęście, na szczęście. Z pomocą przychodzi mi kill off i jakiś ladżek. A, wiedziałem, że ktoś mnie chce zepchnąć. Ja wiedziałem. Gdzie to powypadało? Tutaj jest. Ty dziadygo. Dawać mi to. Ach, 57. Super. Wow, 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 wow. To niebezpieczni jesteście, wiecie? Kurde, panowie. Panowie. Ale już teraz mi nic nie zrobicie, chyba że na lagu spadnę w dół. <laughs> Wiecie, że nagle mnie cofnie. O, jak mi przykro. Nie możecie mnie dorwać. Jaki? Witam. I witam. Zabrałem to? Oczywiście, że nie. I gdzie to spadło? O nie, mam, dobra. Już myślałem, że nie zabrałem. Tak, no to kurde. To mi się udało. To mi się udało jednego glowstone'a zdobyć. <laughs> Jejciu, masakra. Masakra po całości normalnie, ja wam tak powiem. Czekajcie, muszę się tutaj bardziej rozejrzeć po terenie. <laughs> No, zdecydowanie na nether lepsze będzie chodzenie bez shaderów. Właśnie tak. Pach, dobra. Wytłumaczę. O, nice, nice, tam jest dużo glowstone'a. Kurde. Myślałem, że nigdy nie znajdę. Wreszcie będzie mi się, kurde, ładnie świeciło na działeczce. No. O to chodziło. Ktoś się już tutaj wspinał po to, ale chyba się źle dla niego skończyło. Chyba... No jasne, że się dla niego to źle skończyło. No zobaczcie to, zobaczcie to. Przyszli koledzy.
Ja wam to koledzy tak powiem, że jeśli chcecie się do mnie tutaj dostać, to polecam się nauczyć parkura. Właśnie tak. Pa ile tego jest, kurde. A pierdziela, tak? A tak wszyscy narzekają, że nie ma, kurde, glowstone'a. <laughs> A ja tu przyszedłem, patrzcie. <laughs> Długo nawet nie chodziłem i mam wszystko pod noskiem. Dobra. Tutaj się przyda jeszcze taki poziom zrobić. Żeby na pewno nic nie spadło. Tylko ja wiem, że one lubią... O, patrzcie, już do mnie idzie, już do mnie idzie. Co koledzy, parkura się nie umie, co? <laughs> A wiedziałem, żeby kurczę tam zasłonić i teraz już nie mam jak się tam kurde wyżej dostać, ja pierdzielę. Gimme that, gimme that, a jak z rączki to rozwala? To ja tak samo, dobra. Sobie nie marnuję mieczyka, bo kurde. Go później nie naprawię i będzie przypał. Dobra, potrzebuję czegoś do wspinaczki. Ha! Ha! Dobra. Okej. A to zrobię po prostu inaczej. Ja to zrobię tak. Właśnie. <clears throat> Kurka wodna. Spadł w dół. Ale trzy bloki, jak widzicie, mogę się tutaj podsadzić. Także <laughs> dobro i to. Dobro i to, bo na pewno z tego troszeczkę światła zdobędziemy. Pynk. Proszę bardzo, prawie już staczek. No i gitarka, to lubię, to lubię. Dobra. Tutaj wszystko, co my tutaj mamy, co my tutaj widzimy, będzie moje. Jeszcze później na dół zejdziemy, bo to chyba spada tutaj. No bo i niekoniecznie spada. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to sobie dajmy tutaj, podstawimy się teraz w to miejsce, myślę, że będzie tak na lajcie. Dobra. Dawać mi tutaj glowstone dusta. Proszę bardzo, jak ładnie. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To po prostu co jest tutaj najbliżej, to ja tutaj wykopuję teraz. Aha, tam już nie dostanę. To nic. To nic. Czekajcie, zrobię tak. Gdzieś, gdziekolwiek tutaj. Dam radę tak kątem. <laughs> Dobra. Ile mamy już tego? No ponad 2 staczki. No to kurka wodna. Ja wam powiem, jestem zadowolony. Jestem zadowolony już w tym momencie nawet. Ciach, ciach, ciach. Tak jeszcze jakbym zabrał 2 kolejne staki, to już kurka, mówię wam, byłby cały stak tych całych glowstone'ów. I wtedy imprezka. A mogłem uderzyć jednak, patrzcie. Ale jak ty to zrobiłeś? Czy to tego uderzyłeś? Ej, co jest? Aha, okej. <laughs> Podejdźmy. No. Dobra. Spoko miejsce, spoko miejsce. Dobra, no i patrzcie. Ciach. Ciach. Proszę bardzo. I teraz tego na 4. 47, dobra, jeszcze to się wydobędzie i gitara. Potem to już mi się nie chce lecieć. Dobra. To co? Jeśli podobał wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Ja już kończę, żeby kurde się wyrobić z tym odcinkiem na jakąś normalną godzinę. Godzinkę, godzinkę. Także na razie i cześć. Zapraszam oczywiście na te filmy, które tutaj wyskakują, jeśli nie oglądaliście. No i co? Do następnego. Żółwiczek. Woo!